Siemanko, tutaj Kodisz, a to jest drugi poradnik o Among Us. Jeśli jeszcze nie wiesz, jak grać w Among Us, zapraszam cię do mojego pierwszego poradnika. A dzisiaj porady i ciekawostki dla tych, którzy potrafią już grać w Amonga. Impostorzy nie są w stanie robić żadnych zadań, tylko mogą udawać. W tej grze są trzy animacje, dzięki którym możesz rozpoznać, czy impostor udaje. Asteroidy w Weaponsach, skan w Medbayu, może robić to tylko jedna osoba na raz, wyrzucanie śmieci. Gdy grasz jako impostor, staraj się unikać tych zadań. Jeśli grasz na komputerze, możesz korzystać z tych skrótów klawiszowych, żeby ułatwić sobie grę. Są trzy mapy w Among Us. Niezależnie od tego, na której grasz i jaką rolę pełnisz, warto wiedzieć, gdzie co na niej jest oraz gdzie są wentylatory. Jako impostor możesz wykorzystać to, że miejsce jest zatłoczone. Gdy kilka postaci jest w tym samym miejscu, po prostu zabij. A teraz taktyka dla tych, których denerwuje osoba, która cały czas siedzi na kamerach. Widzisz, że świeci się światło? Czyli ktoś cię obserwuje. Cyk, wchodzisz do medbaya. Zamykasz drzwi od kamer, ewentualnie od medbaya. Cyk przez wenty i chłopak nie ma opcji, żeby uciec. Gdy grasz impostorem, jesteś z kimś długo, czasami warto go nie zabijać, aby zdobyć jego zaufanie. Również możesz zdobyć poparcie kolegów, naprawiając swoje sabotaże. Pamiętajcie, żeby robić to z głową. Kiedy przychodzi czas dyskusji, możesz od razu powiedzieć, gdzie byłeś i co robiłeś. Oczywiście, jeśli to ma być w miarę wiarygodna historia. Zyskasz tym zaufanie. Jeśli po prostu nie wiesz co dalej, słuchaj uważnie, gdzie kto był, wykorzystuj te informacje, układając swoją historię. Nawet jeśli ktoś cię widział, jak zabijałeś kogoś lub wskakujesz do wentów, nie zdradzaj się, nie daj się. Możesz zawsze powiedzieć, że to on zabił lub przedwcześnie sam zreportować ciało. Masz wtedy megafon, jesteś osobą, która ma prawo się wypowiedzieć jako pierwsza. Jako impostor staraj się wykorzystywać to, że załoga podejrzewa innego członka załogi. Zdobyłeś zaufanie zielonego, a on podejrzewa czerwonego? Mówisz, zielony mój kumplu, ja ci ufam, też podejrzewam czerwonego.
Ostatnia porada to bug, który odkryłem przedwczoraj na streamie. Tak szczerze, nie wiem, czy to bug, czy tak ma być, ale w tej grze jest możliwość zobaczenia animacji otwierania i zamykania wentów przez ścianę. Zobaczcie sami.
Jednak. Dzięki za subskryba. Ty, widziałem, widziałem! Widziałem, stary, chodź tu, Marcel.
I to by było na tyle. Dziękuję bardzo, że dotarłeś aż tutaj. Na koniec ogłoszenia parafialne. Zostawiaj suba i lajka, jak się podobało, bo się bardzo staram. Wbijaj na Discorda, jeśli szukasz ekipy do gry. Codziennie łupane Among Us, Fortnite, ale nie tylko. I pisz w komentarzu swoje przemyślenia, interpretacje oraz jaki ci się filmik marzy na moim kanale. Pozdrawiam serdecznie mordki. Hej!
I co, muszę tu wrócić znowu po tego ostatniego questa. O kurde, stylu.
Oj.
Ale, ale... Straszna giera. Uff, się przestraszyłem.